Telewizja Centrum Zgierz ma już ponad ćwierć wieku i jest jednym z najdłużej działających w Polsce operatorów kablowych. Nasz sygnał dociera do tysięcy zgierskich domostw i z każdym miesiącem jest ich coraz więcej. Podstawowa oferta programowa to blisko sto pięćdziesiąt kanałów cyfrowej telewizji naziemnej i satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Jesteśmy też znaczącym na rynku lokalnym dostawcą sygnału internetowego. Daje to Państwu możliwość zamówienia u jednego operatora obu usług w ramach jednego rachunku i jednej instalacji abonenckiej. Technologicznie w niczym nie ustępujemy ogólnopolskim platformom cyfrowym i operatorom internetowym. Sygnał od lat przekazujemy do Państwa domów również poprzez światłowody. Pełnimy też niezwykle ważną społecznie misję. Oprócz usług komercyjnych jesteśmy jedyną niezależną telewizją w Zgierzu i w powiecie, na bieżąco relacjonując wydarzenia lokalne. Dzięki naszym programom możecie także Państwo zgłaszać swoje bolączki i problemy, a my zawsze dokładamy starań, by pomóc w ich rozwiązaniu. Program lokalny Telewizji Centrum poza siecią kablową można także oglądać przez internet. To sprawia, że z informacją docieramy nawet tam, gdzie nie ma światłowodu. Reklamodawcy zaś za naszym pośrednictwem mogą swoją ofertę zaprezentować nieograniczonej rzeszy odbiorców. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług. Biuro Obsługi Klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa, telefon czterdzieści dwa siedemset szesnaście szesnaście dziewięćdziesiąt, reklama i redakcja programu lokalnego. Zgierz, ulica Chorza sześć, telefon pięćset dwanaście sto pięćset dwadzieścia. Więcej informacji na naszej stronie w w w kropka centrum kropka zgierz kropka p l.
Emila Kupska, jest piątek osiemnastego stycznia. Witam i zapraszam na ostatni w tym tygodniu serwis informacyjny Telewizji Centrum. W dzisiejszym programie powiemy między innymi: Sojusz Lewicy Demokratycznej w Zgierzu upamiętnił siedemdziesiątą czwartą rocznicę wyzwolenia Zgierza spod okupacji nazistowskich Niemiec
Ci żołnierze też mieli swoich przełożonych, też żyli w państwie, które od nich oczekiwało takiej walki.
oraz czy strajk nauczycieli zmusi dzieci i młodzież ze szkół na terenie Zgierza do pozostania w domu?
Część nauczycieli będzie w poniedziałek udawała się na wizyty lekarskie.
W czwartek w stolicy Polski odbyły się uroczystości upamiętnienia siedemdziesiątej czwartej rocznicy wyzwolenia Warszawy od nazistów. Z okazji pamiętnej daty przy grobie nieznanego żołnierza w centrum polskiej stolicy złożono wieńce i kwiaty. Także już tradycyjnie siedemnastego stycznia Sojusz Lewicy Demokratycznej w Zgierzu upamiętnił ten dzień. W naszym mieście uroczyste upamiętnienie siedemdziesiątej czwartej rocznicy wyzwolenia Zgierza spod okupacji nazistowskich Niemiec odbyło się siedemnastego stycznia na cmentarzu żołnierzy radzieckich.
Tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono, bo tamte czasy trzeba tamtymi normami i tamtą sytuacją oceniać, a nie dzisiejszą teraźniejszością. A jeśli już przy tej teraźniejszości jesteśmy, to od kilku dni padają takie powszechne deklaracje, że mowa nienawiści, hejt mają odejść raz na zawsze w przeszłość. Mam nadzieję, że także i sprawa drugiej wojny światowej, wyzwolenia w czterdziestym piątym doczeka się takiej spokojnej, obiektywnej, wyważonej ludzkiej oceny.
szesnastego stycznia Rosjanie znaleźli się na przedpolach Łodzi w okolicach Zgierza i Radogoszcza. Tego samego dnia mroźnym wieczorem ostatnie niemieckie oddziały uciekły w popłochu z naszego miasta. Niestety lata komunizmu sprawiły, że wiele osób uważa, iż Zgierz przyszedł tak naprawdę z rąk jednego brutalnego reżimu do drugiego.
Trzeba jednak pamiętać, że nazistowskie Niemcy dążyły do całkowitej likwidacji narodu polskiego, czego nie można powiedzieć o Związku Radzieckim. Jeśli natomiast mówi się o kradzieżach czy gwałtach, to niestety są wydarzenia, które towarzyszą każdej wojnie i takie przypadki miały też miejsce w armii amerykańskiej, która wyzwalała Francję czy zajmowała Niemcy.
E, Dlatego uważamy, że trzeba upamiętniać tą rocznicę, bo niewątpliwie jest to rocznica wyzwolenia Zgierza. Oceniamy tych żołnierzy jako ludzi, którzy zostali rzuceni do brutalnej walki. Ci żołnierze też mieli swoich przełożonych, też żyli w państwie, które od nich oczekiwało takiej walki, dlatego my oddajemy im też hołd.
Na cmentarzu radzieckim znajduje się blisko dwieście mogił indywidualnych, jak i zbiorowych. Na tym terenie spoczywa trzystu trzydziestu pięciu żołnierzy, zidentyfikowanych około tysiąca bezimiennych. Otoczony jest ceglanym parkanem. Na końcu alei znajduje się obelisk z pamiątkową tablicą, na której widnieją napisy w języku rosyjskim i polskim. Po głośnym strajku policjantów szeregi zebrali nauczyciele. W całej Polsce strajkują przeciwko niskim płacom. Do akcji protestacyjnej Z N P przyłączyli się nauczyciele w niektórych zgierskich placówkach oświatowych. Przypomnijmy, że masowe przechodzenie nauczycieli na zwolnienia L cztery to forma protestu, a wśród postulatów zwiększenie zarobków o tysiąc złotych.
Nauczyciele to kolejna grupa zawodowa domagająca się podwyżek o tysiąc złotych. Pedagodzy rozważają masowo branie zwolnień lekarskich w trakcie egzaminów ósmoklasistów, gimnazjalnych i matur. Manewr z L cztery przyniósł już sukces policjantom. Dostali to, co chcieli.
Zbliżają się wybory, więc jest coś takiego, co nazywa się kiełbasą tamto wyborczą, a wszystkie tamte grupy społeczne też wiedzą, że wybory się zbliżają. Rząd, żeby sobie zapewnić tam przychylność tam elektoratu, więc te pieniądze tak rozdaje, tak?
W Zgierzu w szkołach zarządzanych przez Urząd Miasta spora część nauczycieli idzie na zwolnienia lekarskie od tego poniedziałku. Póki co zajęcia odbywają się w pełnym wymiarze.
W tej chwili otrzymujemy informację od dyrektorów szkół, iż no, część nauczycieli będzie w poniedziałek udawała się na wizyty lekarskie.
W placówkach oświatowych podległych powiatowi zgierskiemu tragedii nie ma. Tylko w jednej szkole jedna piąta belfrów jest na zwolnieniach lekarskich.
W tej chwili takiej specjalnej absencji chorobowej w szkołach ponadgimnazjalnych nie widać, jak i również w szkołach specjalnych. Jedynym wyjątkiem w tej chwili to jest nasz specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Zgierzu przy ulicy Parzęczewskiej, gdzie mniej więcej w tej chwili jedna piąta nauczycieli przebywa na zwolnieniach lekarskich.
Rodzice różnie oceniają akcję nauczycieli. Wielu popiera pracowników oświaty, ale też sporo osób krytycznie podchodzi do akcji ze zwolnieniami lekarskimi.
Nawet, y, nawet i tysiąc złotych. No niestety Mm, tak, uważam, że tak. Opiekują się dziećmi, tak, uczą ich, y, dbają o bezpieczeństwo, jak najbardziej.
Nie będę na ten temat się wypowiadał, mam swoje zdanie na ten temat.
Myślę, że częściowo te podwyżki są dla nich uzasadnione, aczkolwiek jak weźmiemy czas i pracy, czas wolnego, czyli wszystkich świąt, wszystkich dni wolnych, to można inaczej to rozpatrywać, tak? E, wakacje letnie, wakacje zimowe, tak? Wszystkie dni świąteczne.
Nauczycielom się należy, o, tak powiem. Zarabiają po dwa, dwa tysiące dwieście złotych, no to pracownik na produkcji, yy, nawet bez zawodówki, potrafi zarobić dwa i pół tysiąca, trzy tysiące nawet.
Być może dialog z rządem sprawi, że szeroko zakrojonego protestu uda się uniknąć. Jeśli nauczyciele nie otrzymają tego, czego oczekują, w zgierskich szkołach lekcje zapewne będą odwoływane.
Z tego, co słychać z okolicznych tutaj miejscowości, chociażby z Łodzi, no to w ostatnich dniach rzeczywiście to przybiera na sile. Trudno to przewidzieć, jaka będzie skala za, za tydzień czy za dwa tygodnie, ale myślę, że, że nauczyciele są na tyle zdeterminowani, że może ta akcja na sile przybierać.
Z N P podkreśla, że dziś pensje nauczycieli zaczynają się od tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu złotych netto.
Niektóre mają służyć naszemu bezpieczeństwu, inne ściśle są związane z edukacją. Mowa o projektach, które uczniowie jednej ze szkół w Zgierzu przygotowali w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Nasz reporter przyjrzał się im z bliska.
Zwolnieni z teorii, pod tym hasłem licealiści i studenci z całej Polski realizują projekt społeczny, czyli taki, który ma zmienić ich otoczenie na lepsze. Młodzi ludzie wszystkiego uczą się w praktyce, nawiązują partnerstwa, uczą się pracy w zespole, tworzą harmonogram i budżet.
Na uczelniach zagranicznych zwraca się olbrzymią uwagę na to, żeby ten młody człowiek potrafił zorganizować się w ramach określonych reguł, czyli żeby mógł od zaplanowania do realizacji ten projekt zrobić.
Licealiści i studenci łączą się w grupy i robią oryginalne projekty społeczne. Wybraliśmy się do zespołu szkół numer jeden imienia Jakuba Stefana Cezaka w Zgierzu, by sprawdzić, co przygotowali tutejsi uczniowie. Na przykład jedna z grup postanowiła zorganizować warsztaty informatyczne dla emerytów.
To jest ogólnie projekt Każde pokolenie ma własny czas. Jest to organizowany właśnie przez tą Olimpiadę Ogólnopolską. Spotkania polegają też na innych inicjatywach, nie tylko komputerowe, bo to jest kolejne spotkanie, które mamy zaplanowane. Będzie na pewno gotowanie u nas w szkole, mieliśmy wigilię. Dostaliśmy zaproszenie na przykład na wspólne śpiewanie kolęd. O, też z dzieciakami, z osobami starszymi.
Następna z grup chce natomiast pokazać najmłodszym, że książki są ciekawsze od telefonów.
Tworzymy projekt Aktywne Słuchanie. Polega to na tym, że odwiedzamy przedszkola, ponieważ w tych czasach liczą się tylko telefony.
Rozwijamy kreatywność dzieci, czytamy im książki. Do tego później są konkursy, jakieś układanki, oczywiście nagrody i poczęstunek.
Chcemy przedstawić im e, czasy, gdy czytało się książki, zachęcić ich do tego, by czytać książki, bądź namawiać rodziców, by to rodzice czytali im w tak młodym wieku.
Natomiast kolejna grupa organizuje charytatywną zbiórkę pieniędzy. Chce pomóc w walce z chorobą mamie swojej koleżanki.
Ogólnie wynikła ona z powikłań e, wcześniejszego nowotworu, który został wycięty, ale no nie wiadomo, czy e, nadal go nie ma.
W każdy możliwy sposób chcemy wesprzeć ją i jej rodzinę, żeby jak najwięcej pieniędzy na potrzebną operację zebrać.
Przybij łapę to kolejny projekt edukacyjny skierowany do dzieci ze szkół podstawowych i przedszkoli.
Projekt polega na pomocy schronisku Medor. No i stwierdziłyśmy, że chcemy też, żeby głównym punktem naszego projektu było uświadamianie już przedszkolaków i dzieci w szkołach podstawowych o tym, jak ważne jest schronisko w naszym społeczeństwie.
Oczywiście, że biedne zwierzęta trafiają poprzez wyrzucenie, brak miłości do schronisk. No trzeba im pomóc, żeby przetrwały zimę.
No niestety więcej osób wyrzuca psy niż je adoptuje.
Oczywiście.
W kolejnym projekcie dziewczyny będą chciały uzmysłowić naszym mieszkańcom, abyśmy nie bali się udzielać pierwszej pomocy.
Realizujemy projekt o nazwie Reakcja Ludzina. Chcemy, żeby ludzie reagowali na sytuacje, które dzieją się na ulicy innym ludziom, na przykład kradzież czy zasłabnięcie. Chcemy, żeby ludzie nie przechodzili obok tego obojętnie, przez co będziemy nagrywać filmiki i będziemy je prezentować w pobliskich szkołach.
Będziemy posługiwać się aktorami, którzy będą właśnie nam nagrywać te filmiki.
W takim okresie jak teraz pieszy jest słabo widoczny i często zlewa się z otoczeniem. Dlatego kolejna grupa obrała za cel, abyśmy byli widoczni na drodze.
Mamy projekt o nazwie Bezpieczny Pieszy i naszym celem jest uświadomienie społeczeństwa i też właśnie naciskiem na to młodsze społeczeństwo o niebezpieczeństwu na drogach, niebezpieczeństwie na drogach i o tym, jak po prostu ważne jest odpowiednie naświetlenie na przykład rowerzystów czy też pieszych podczas na przykład ciężkiej pogody.
Poprzez rozdawanie odblasków mamy zamiar jeździć po szkołach i uświadamiać dzieci razem z, polic- razem z policją.
Zrealizowanie udanego projektu społecznego zostanie potwierdzone listem referencyjnym, który może okazać się cenny w aplikacji na studia lub do pracy. To jednak nie jedyne korzyści.
Przede wszystkim dlatego, że mamy z tego korzyści, mamy z tego umiejętności, które nie jesteśmy w stanie nabyć na lekcjach. I wydaje mi się też dlatego, że możemy zdobyć międzynarodowe certyfikaty, które przydadzą się później w życiu zawodowym.
Nagroda za najlepszy projekt to jest Złoty Wilk na terenie Polski, a nagroda za najlepszy na terenie województwa był Srebrny Wilk. Notabene w zeszłym roku właśnie uczeń mojej szkoły uczestniczył w grupie, która tego Srebrnego Wilka otrzymała.
Zwolnieni z teorii to największa olimpiada dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych w Polsce, w której co roku trzynaście tysięcy uczniów realizuje własne projekty społeczne.
Jerzy Koba, fotografik, członek Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego, promotor kultury i jedna z tych szczęśliwych osób, która łączy zawód i pasję. Od wczoraj w Galerii Sztuki Parku Kulturowego Miasto Tkaczy można podziwiać wystawę Jerzego Koby pod tytułem Baletowo. Co kryje się pod tą nazwą, sprawdzaliśmy z naszą kamerą. Zdjęcia autorstwa Jerzego Koby przedstawiają tancerzy, solistów baletu Teatru Wielkiego w Łodzi. Jak podkreśla fotograf, spotkanie z nimi było dla niego nie lada wyzwaniem i niezwykłą przygodą. Stała się ona wędrówką w świat baletu, klasyki, harmonii ciał i ruchów.
Był to dla mnie zupełnie nowy temat, który powstał trochę przez przypadek, bo tematem głównym ja, ja robię taki projekt, który się nazywa Łodzianie, nie Łodzianie, o obcokrajowcach, którzy przyjeżdżają do Łodzi i wzbogacają naszą kulturę, ewentualnie o łodzianach, którzy wyjeżdżają z naszego miasta. Jest to cykl portretów, a główny bohater tej wystawy, czyli Potoczkas Gintas, jest Litwinem. Te zdjęcia wszystkie powstały w studiu, chociaż nie, w, nie w, na wszystkich zdjęciach czasami się wydaje, że one są w jakiejś na dużej scenie zrobione. Nie, one są zrobione w małym atelier. Moja autorska fotografia, także dosyć tradycyjna, bo balet jest też dyscypliną tradycyjną. W związku z tym starałem się to pokazać bardzo, bardzo klasycznie.
Sam Jerzy Maciej Koba to artysta fotografik, członek Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego, promotor kultury i, jak podkreśla, jedna z tych szczęśliwych osób, która łączy zawód i pasję.
Ja całe życie jestem fotografem. Prowadzę zakład fotograficzny w Łodzi na ulicy Pojezierskiej. Tam też jest mała galeria fotografii. No i tam, tam, tam toczy się moje życie.
Efekty pracy artysty mogliśmy podziwiać podczas wernisażu wystawy w Parku Kulturowym Miasto Tkaczy w czwartek. Dla wszystkich tych, którzy wczoraj nie mogli dotrzeć do Galerii Sztuki przy ulicy Rembowskiego, mamy dobrą wiadomość. Wystawa będzie czynna do piętnastego lutego. Polska znajduje się w zasięgu dwóch ośrodków niżowych, głównego z nad północno-zachodniej Rosji i z nad Bałtyku Centralnego. Z zachodu na wschód będzie się przemieszczał wtórny front chłodny. Zacznie za nim napływać chłodne powietrze arktyczne, morskie. Zapraszam na prognozę pogody. Dzisiejszej nocy temperatura minimalna wyniesie siedem stopni poniżej zera. W sobotę synoptycy opadów nie zapowiadają, za to na niebie sporo chmur. Na termometrach do jednego stopnia na plusie w ciągu dnia i do minus sześciu nocą. Napływające mroźne powietrze sprawi, że temperatura każdej nocy będzie utrzymywać się na poziomie od minus pięciu do minus siedmiu stopni Celsjusza. Niedziela zapowiada się słonecznie z temperaturą nieprzekraczającą zera stopni. Wraz z początkiem tygodnia ciśnienie zacznie spadać, wiatr słaby i umiarkowany, północny i południowy.
Prognozą pogody kończymy wydarzenia programu lokalnego w piątek. Zostańcie Państwo z nami, bo już za chwilę program Zgierzanie inspirują, a w nim Paulina Łysio, mistrzyni świata w karate. Natomiast na kolejny serwis informacyjny zapraszam w poniedziałek o stałej porze. Dziękuję za uwagę, miłego wieczoru i weekendu życzę. Pozdrawiam.
Młodzi zawodnicy Towarzystwa Sportowego Sokół Aleksandrów Łódzki mają w swoich szeregach wielu utalentowanych zawodników oraz zawodniczek. Jedną z nich jest zgierzanka, dwunastoletnia Paulina Łysio, która zdobyła złoty medal na Mistrzostwach Świata Dzieci w Karate. W zawodach startowało w sumie ponad pięciuset zawodników z dziesięciu krajów, a każda kategoria była w pełni obsadzona.
Byłam na Mistrzostwach Świata na Litwie. Były to bardzo wysokie ranki, rangi zawodów, zawody. Było bardzo dużo zawodników. Trzeba było naprawdę się starać, bardzo dużo przygotowywać. Był też ten nacisk na treningi, aby być, wypaść tam jak najlepiej. Chciałam podziękować moim trenerom, sensei Radojokowi Alczukowi i Damianowi Stasiakowi za świetne przygotowanie do tych zawodów. Zdobyłam Mistrzostwo Świata w kata indywidualnym i trzecie miejsce w kumite.
Do zawodów zawodniczkę przygotowywał między innymi trener Radosław Olczyk. Podkreślał on, że medale to wynik fantastycznych postaw dzieciaków na zawodach i mocnej pracy w klubie.
Tutaj wiele jest wyróżniających się zawodniczek. Na tej grupie akurat ćwiczy Paulina Łysio. Paulina jest osobą, która słucha przede wszystkim trenerów, to jest bardzo ważne, bardzo ważna cecha. Poza tym ma wyznaczone swoje cele i stara się je realizować.
Karate najczęściej kojarzy się z dwoma kolorami pasów, które oplatają kimono, a mianowicie białym i czarnym. Jednak w tej dyscyplinie sportowej wyróżniamy osiem barw pasa. Każdy z nich niesie za sobą informację o tym, na jakim stopniu zaawansowania jest dany zawodnik.
Karate są stopnie i one oznaczają poziom zaawansowania ćwiczącego.
Jest pas biały, żółty, pomarańczowy i tak dalej. Ja jestem teraz na poziomie pierwszego niebieskiego, czyli piąte Q.
Paulina karate trenuje już od szóstego roku życia. Na koncie ma już wiele znaczących sukcesów. Nie wyobraża sobie życia bez tego sportu.
A jak rodzice reagują na twoją pasję?
Pomagają mi w tym i chcą, bym była dalej jak najlepsza i osiągała takie sukcesy. Bo karate to moja największa pasja i chciałabym się z tym wiązać też w przyszłości.
W karate, tak jak w każdym sporcie, żeby osiągać sukcesy, trzeba trenować ciężko i systematycznie.
Nie tylko chyba dwa razy w tygodniu.
No, zdecydowanie, jeśli chodzi o e, treningi, e, trzeba trenować praktycznie codziennie, tak? E, pr- e, dzieci e, początkowo trenują dwa razy w tygodniu, ale w, wraz z zaawansowaniem jest tych treningów coraz więcej.
Szczerze zależy. Ja najczęściej staram się jak najwięcej trenować, tam wtorki, czwartki, piątki, czasami niedzielę.
Ten rok będzie bardzo intensywnym okresem dla zawodniczki.
dwa tysiące dziewiętnasty będzie na pewno bardzo napięty, będę miała bardzo napięty grafik, będę też jechała na obóz, aby tam też doskonalić swoje umiejętności.
Znaczy przyszłość w dużej mierze zależy od niej samej, tak? Ponieważ e, tak jak wielokrotnie im powtarzamy, e, trener i klub to jedno, a drugie to jest praca zawodnika, który musi po prostu e, poświęcić się treningowi i wykonywać e, jej dużo same, samemu, e, również poza treningami.
Paulina jest też w kadrze województwa łódzkiego. Na ostatniej sesji Rady Miasta Zgierza Paulina otrzymała wyróżnienie od prezydenta miasta za osiągnięcia sportowe.